Jałowica polska 7615, 7700 wydajność po matce, wycielenie 5 czerwca. 1046, 9100 wydajność po matce, wycielenie 24 czerwca. 7591, 6200 po matce, wycielenie 17 maja. 4198, 8350 wydajność po matce, wycielenie 25 maja.
41,96?
4196, 7700 po matce, wycielenie 20 maja. 7320, sztuka użytkowa, wycielenie 11 maja. 9526, 10 500 wydajność po matce, wycielenie 2 lipca.
Mieszaniec.
9527, 10 700 po matce, wycielenie 26 czerwca. 7612, 9200 wydajność po matce, wycielenie 11 czerwca. 7624, 9800 po matce. 9800 po matce, wycielenie 24 czerwca.